Halo, halo, cześć, witajcie, tutaj Wojtek Glanc. Słuchajcie, no dzisiaj jest poniedziałek, dwudziesta pierwsza trzydzieści pięć. Ogłaszamy wyniki konkursu, który ogłosiliśmy przy tej transmisji ze specjalnym gościem, czyli ze Piotrem Tymochowiczem, tak? Dla tych, którzy nie oglądali, słuchajcie, koniecznie ją obejrzyjcie, dlatego że tam jest coś, co może zmienić wasze życie, co może zmienić waszą karierę, co może pomóc wam rozwijać relacje z innymi ludźmi. Warto naprawdę obejrzeć. Ale no i tak, właśnie w tej transmisji ogłosiliśmy pewien konkurs na trzy kupony rabatowe, ok? I teraz jak to wygląda? Poprosiłem moją córkę, żeby wylosowała trzy, trzy, trzy niki, bo trudno powiedzieć, żeby to były imiona i nazwiska, tak? Trzy niki. Te osoby poproszę, żeby odezwały się do mnie za pomocą Messengera lub Skype'a. Wszystkie informacje są zawarte oczywiście w opisie wideo, tak? Odezwijcie się, żeby dostać te kupony rabatowe. Ja nie mam tej możliwości wysłać wam wiadomości, dlatego że po prostu YouTube zlikwidował jakiś czas temu wysyłanie wiadomości do YouTuberów. No, tak zadecydowali. Także pamiętajcie, odezwijcie się do mnie za pomocą Messengera, za pomocą Skype'a. Informacje są w opisie. Trzy osoby, które teraz wymienię. Moja córka z zamkniętymi oczami wylosowała trzy osoby, które zostawiły komentarze pod tą transmisją z Piotrem Tymochowiczem. I teraz ja wam spróbuję je pokazać. Nie wiem, na ile będzie to wyglądało. To napisała moja córcia, dobrze? To napisała moja córcia. Ja oczywiście to przeczytam na głośno, dlatego że trudno mi jest ocenić tak naprawdę, jak to będzie widoczne na, mm, na YouTubie. Mam w ogóle wrażenie, że to jest odwrócone do, do góry nogami. No, no dobra, nieważne, czytam. Pierwszą wylosowaną osobą jest Barbara Iwona. Barbara Iwona. Ok? Drugą wylosowaną osobą jest Katarzyna B. Katarzyna B. B jak Barbara, dobrze? Katarzyna B. O takim niku. Trzecią osobą jest Renata K. Renata K. Ok? A ponieważ ja i tak wiem, które to osoby zostawiły komentarze, więc nie będzie takiej możliwości, żeby ktoś za chwilę się zameldował i zostawił komentarz jako Renata K, Barbara B albo Barbara Iwona. Yy, no, bo tylko bierzemy pod uwagę te komentarze, które zostały już opublikowane wcześniej. Dobrze? Dobra, słuchajcie, dwudziesta pierwsza trzydzieści pięć minęła. Ogłosiłem wyniki konkursu. Odezwijcie się do mnie na Messenger lub na Skype. Wszystko jest w opisie wideo. W opisie wideo jest też oczywiście link do transmisji z Piotrem Tymochowiczem. Transmisji, która moim zdaniem zmieni życie wielu z Was. Przynajmniej tych, którzy posłuchają i skorzystają z tego, co ta transmisja może Wam zaoferować. Dobra, jeszcze raz spróbuję pokazać rysunek. Może będzie, nie rysunek, przepraszam. To, co moja córcia napisała, to ona to wylosowała. Te trzy osoby, Barbara, Ba, Barbara Iwona, Katarzyna B. i Renata K. Odezwijcie się, dobra? No i słuchajcie, to oczywiście jest tylko pierwszy konkurs i będzie ich tam więcej. Nie widzę żadnego problemu. Porozmawiałem z panem Piotrem Tymochowiczem. Jest taka możliwość, żeby zrobić następne konkursy. Yy... Dobra, no to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się, albo inaczej trzymajcie się i słuchajcie Barry White'a i do zobaczenia w piątek na takiej już dłuższej transmisji, gdzie jak zwykle będą albo przepowiednie, będzie kontakt taki, blok z pytaniami i odpowiedziami i tak dalej. Do zobaczenia w piątek, dobra? A na razie zgłoście się te trzy osoby: Barbara, Iwona, Katarzyna B. i Renata K. Wylosowane przez moją córcię. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Bye bye.